Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku i widzowie, dziś mam challenge taki, że mam 24 godziny być na fioletowo, więc zaczynamy. Weźmy sobie jakiś domek. Nie wnikam, dobra. Weźmy może tutaj sobie zróbmy domek. Dobra. I tutaj. I teraz pytanie, jaki? <laughs> Nie wiem. Który to jest taki bardzo fioletowy? Oczywiście możemy pomalować. Dobra, weźmy ten. Dużo osób go używa, więc to. Lecimy. Dobra. I dobra. Pomalujmy go pierw. Na fioletowo. O. Nawet jest fioletowy. Dobra. Teraz skina musimy ogarnąć. Więc lecimy. Piszemy purple. Purple. Dobra, jakiś fioletowy strój. Dobra. To jest pytanie jaki? Może coś takiego? W sumie nie jest złe, ale nie wiem. Może coś takiego. Je, najgorsze jest wybieranie. Halo, halo. Ej, dobra, może być ta bluzka. Teraz tutaj stąd coś. Wpisujemy. I teraz jakieś spodnie. Ej, te były w miarę git chyba. Choć nie wiem. Lub te. Ej, dobra, takie adidaski. <laughs> Nie, no to są skarpety. Dobra, może być. Teraz może jakieś fioletowe włosy. A co tam szalejemy? Ale jakieś jasne. Wolałby. Więc piszemy light purple. Dobra. Dzikites. To jest to. Nie, co to jest? A takie? Te takie średnie. Ej, te są ładne. Ej, dobra, te zostawiamy. Chyba że takie. Nie, te są lepsze. Dobra. Tego kwiata usuńmy sobie. Te okulary mogą być w sumie. Może jakiegoś kwiata zejdziemy. Czekajcie. Purple flowers.
Czekajcie, fla. Okej, mamy. O, teraz jakiegoś ładnego kwiatka weźmiemy. Może być ten. Dobra, może coś jeszcze tu znajdziemy fajnego? Co to jest? Ej, dobra, fajne, mi się podoba. Nie no, nie jest aż takie. Nie no, dobra. Dobra, niech zostanie. Ale wygląda to trochę koszmarnie. <laughs> Nie no, ale może być. Dobra, teraz zróbmy pokój na fioletowo. Ozdóbmy jakoś. Dobra, weźmy tutaj. No i standardowo lampki, ale nie za dużo, bo będę miała prop limit. To jest fioletowe, więc może zostać. To tak samo. Dla odmiany możemy zrobić jakiś inny fioletowy. To też jest taki fioletowy, bo patrzcie. Możemy uznać jakby. Dobra, bierzemy pufa takiego. Też fioletowego, ale takiego jasnego. Dobra, może być. Dywan jakiś. Tu na wejściu. Dobra, może nie jest centralnie. Tak. Dobra, to jest taki fioletowy. Chciałaby takie... No nie, usunęło mi się. Dobra, potem naprawię. Chciałaby... Nie to. Te lampki tutaj. Tylko nie tutaj. No, dlaczego to się tak stawia? Pomocy! Ja nie wytrzymię, no. Nie, no musimy wszystko od nowa, bo ja zaraz... Dobra, weźmy sobie tak kamerę. Dobra, i teraz pomalujemy. Bardziej fioletowo. Okej, jest gites. Teraz od nowa musimy niestety to zrobić. Tu weźmiemy te lampki. Te lampki. I ogólnie trochę sorry za mój głos. <clears throat> Ale jestem trochę chora, więc to. Weźmy sobie może znowu ten dywan. Ale żeby się nie usunęło nam nic. Nie, no wiedziałam, że tak będzie. Dywan w powietrzu. Nie, no musiało się usunąć, jak mnie coś zaraz trafi. A, jedy. To jest takie denerwujące, jak wszystko macie dobrze, a się... Już się popsuło. Dobra. Dobra, może być, niech tutaj stoi, mam to gdzieś. Byle żeby było. Dobra. Teraz tutaj... W ogóle dlaczego ja mam ściszony ten?
Dobra, bo miałam ściszone. Może tutaj księżyc damy sobie. Taki o. Fioletowy, taki może ciemniejszy trochę. Nie, no to już jest taki bardziej róż. Dobra, może być. To jest taki też odcień w sumie tego. Nie, no dobra. Szybko to zróbmy. Szybko. Dlaczego mi się to nie chce? Ej, bo już się to nie chce. Dobra, niech to już tak będzie. Dobra, zostawiam to. Aha, bo mi się drugi księżyc. Niech to będzie i tyle. Weźmy sobie lustro, postawmy i też ten fioletowy. Co to za muzyka? Dobra. Dobra, ściszmy to jednak. Dobra. Zgaśmy sobie tutaj światło. O, i teraz to ładnie w sobie wygląda, choć mało tych jest lampek. Nawet jest gites, ładnie nawet. Dobra. Świeczki możemy dać. O te. Takiego. Też się pomalujemy. Dobra. Może jakieś kwiatki. Takie o, tutaj damy na szafkę. Takie róże. Też się pomalujemy. Dobra, jest git. Jest ładnie. Może coś jeszcze się uda dać. Tego pufa możemy w sobie dać. Co się wcześniej usunął. Dobra. Co by jeszcze dać? To coś tutaj możemy dać, ale nie wiem, czy to mi się tu zmieści. Powinno. Dobra, jest git. Coś jeszcze? Może lampki takie na wejściu. Dobra, może jest to prosto. Ale jakoś jest, dobra. Tutaj jest dużo lampek. Tu możemy ewentualnie coś dać. O, i wiem, co możemy na balkonie. Tutaj możemy dać takie leżaki. Limit już mam, naprawdę. To lipa. No dobra, to może być. Dobra, i weźmy sobie furę może. I czekajcie, bo tutaj mi się kwiaty postawiły na ziemi, to może uda mi się choć jeden leżak ułożyć. Ej, dobra, uda się raczej. Dobra, to lecimy i dajmy tutaj.
Gdzie on jest? Albo takie dwa. Choć nie wiem, czy to się nie zmieści tutaj. Nie, to się nie zmieści. Ej, a gdyby się tutaj teleportować? <laughs> Ale raczej się nie uda, bym musiał wejść na dach. Tu zeskoczyć. Ej, dobra, mam challenge, żeby tam być. Żeby tam dać te leżaki. Dobra, tylko teraz ja tu nie wejdę, więc ja muszę wziąć drabinę, tak? Dobra, tu mamy. Jedę, zaraz się spadnę stąd. Dobra, tutaj. Szybko, szybko, dobra. Jesteśmy tutaj i teraz jak ja mam tutaj? Dobra, prawie było. Ej, dobra, bo... Czekajcie. Weźmy tu drabinę, postawmy. Czekajcie, może się uda. A ja muszę trochę dalej tą drabinę postawić. Tutaj. O, dobra, tutaj. Dobra, dobra. Dobra, jest gites i tu stawiamy... Nie tak. Nie tak. Żeby one były tak trochę równo. Myślałam, że będzie to lepiej wyglądać, tak szczerze. Dobra, może być i to też musi być fioletowe. Dobra, jest gites, nie jest źle. Tylko to drabinę trzeba usunąć. No i teraz ja jej usunę. Co jest? Wiater jest! Co? Od kiedy jest wiater w Brookhaven? Aha, dobra, bo w tym domu ktoś sobie zrobił wiater. Dobra, dom dla dzieci, wchodźcie. Ktoś chce wiatr, ja myślałam, że to w Brookhaven całym jest taki wiatr, a to tylko w tym domku jest. Dobra, kumam. Weźmy sobie furę zespawnijmy. Może to. I ogólnie no. To się sobie też... I no. Lecimy. Lecimy. O, ktoś ma VIPa, ale fajnie. Wojtek milioner. <laughs> Dobra, i lecimy sobie tutaj i łogień. Lecimy.
Niam, niam. Ej, dobra. Więc to. Co by to w sumie by było na tyle w tym odcinku. Ja się co? Ale co to za zgromadzenie? Dobra, pewnie znowu jakieś dramy. Dobra. W takim razie co, widzowie, ja się z wami żegnam. Pozdrawiam was ogólnie i do szpitala wjechałam nieźle. I chciałam bardzo podziękować, nie wiem, który raz to dziękuję, ale Lujce za premium i więc to. No. I to by było na tyle w tym odcinku. No, więc bye!